Minęła 19:30. Na Kompas Talk zaprasza Tomasz Słodki.
Wbrew temu, co sądzi większość Polaków, podróżować po świecie można tanio. Nadal wydaje się, że wyjazd do Paryża, Londynu, Oslo czy Brukseli musi sporo kosztować. Udowodnimy Wam, że to nieprawda. W najbliższych tygodniach pokażemy, jak można zwiedzać Europę za niewielkie pieniądze. I nie będzie to wcale wyprawa autostopem, tylko samolotem. Oczywiście tanich linii, w których bilety, aby były tanie, trzeba rezerwować z dużym wyprzedzeniem. W trakcie naszych wypraw sprawdzimy, jak poruszać się po mieście, czym najlepiej dojechać z lotniska do centrum, jak zarezerwować nocleg, aby był tani oraz co zwiedzać. Przed nami pierwsza podróż do zachodniej części Europy, na którą zaprasza Tomasz Słodki.
Mówi się tutaj w trzech językach, przede wszystkim niderlandzkim, francuskim i niemieckim. Nazwy ulic podawane są w dwóch językach. Sieć kolejowa liczy 3437 km. Drogi mają ponad 145 tysięcy km. Znajdują się tu także 42 lotniska, w tym 24 z twardymi pasami startowymi. Stolicą Belgii i Unii Europejskiej jest Bruksela, skąd witam i zapraszam na tanie podróżowanie. Znajdujemy się na Grand Placu. To w tym miejscu rozpoczynamy zwiedzanie Brukseli. Tutaj również spotykają się wszyscy turyści przyjeżdżający z całego świata do Belgii. Za moimi plecami znajduje się Muzeum Miejskie. To w tym muzeum całe rodziny mogą w zabawny sposób rozwiązywać rebusy i zagadki związane ze sztuką, rzeźbą i malarstwem, które rozsławiły Brukselę na cały świat. Naprzeciwko tego muzeum znajduje się ratusz miejski. W 1998 roku Stary Rynek został wpisany na listę Dziedzictwa Narodowego UNESCO. Między innymi dlatego, że w XII wieku pełnił bardzo ważną rolę ekonomiczną i komunikacyjną między Cesarstwem Niemieckim a Francją.
Prawdopodobnie nie bylibyśmy teraz w Brukseli, gdyby nie jedna bardzo znana postać. Manneken Pis to najpopularniejsza figurka w stolicy Unii Europejskiej. Jak głosi legenda, chłopiec uratował miasto i to w dość nietypowy sposób, mianowicie ugasił knot bomby, oddając na niego mocz. Obecnie w tym miejscu często można napić się darmowego piwa i zrobić sobie zdjęcie. Nieopodal pomnika znajduje się Muzeum Odzieży i Koronki, Królewskie Galerie Świętego Huberta oraz Katedra Świętych Michała i Guduła. To obowiązkowe miejsca do zobaczenia. Zanim jednak zwiedzimy Brukselę, udajmy się do hotelu.
Pokoje możemy wynająć już od 100 zł za dobę od osoby. Pomocny do tego będzie internet. Dzięki specjalnym stronom możemy znaleźć tani hotel lub hostel. Wpłacając 10% kwoty rezerwacji mamy pewność, że nocleg na pewno będzie na nas czekał. Ale to nie jedyne możliwości noclegu.
Of course, for young travelers, we have a youth hostel.
Młodym podróżnikom możemy zaproponować głównie hostele.
Yeah, and they're about €18 a night.
Cena noclegu wynosi około 18 euro za noc.
And a very famous one is called Jacques Brel, but we have a second one, and this year we are building a third one.
Najbardziej znany hostel nosi nazwę Jacques Brel. Oprócz tego mamy jeszcze jeden hostel, trzeci jest obecnie w budowie.
But of course, you can go as well in one-star hotel.
Można też wybrać jednogwiazdkowy hotel, ceny są podobne, od 20 do 25 euro.
They are about the same price, 20 up to 35.
W większości miejsc możemy liczyć na śniadanie, natomiast korzystanie z internetu może kosztować około 5 euro za dwie doby. Gdy już zameldujemy się w hotelu lub hostelu, pora ruszyć w miasto. Bruksela to idealne miejsce do podróżowania komunikacją miejską. Posiada 3 linie metra o długości ponad 30 km, do tego tramwaje i autobusy. Tramwaje w centrum miasta poruszają się pod ziemią, a możemy się do nich dostać przez wejścia do metra. Odwiedzając stolicę Unii Europejskiej w weekend, warto zaopatrzyć się w bilet miejski trzydniowy. Kosztuje on 10 euro, dzięki niemu możemy poruszać się po mieście wszystkimi środkami komunikacji. Możemy wybrać również bilety godzinne, jednorazowe, jednodniowe, tygodniowe czy miesięczne. Jednak stolica Belgii to dość małe miasto, dlatego w centrum najlepiej poruszać się pieszo, można także wynająć pojazd jednośladowy.
You can as well rent bikes that you find by the side of the street, yeah, and that costs 2 euros an hour, yeah, and that's really easy as well.
Można wypożyczać rowery, które stoją na ulicach. Koszt takiego wypożyczenia to 2 euro za godzinę. To bardzo wygodna forma podróżowania, gdyż można je później zostawić w dowolnym miejscu.
You can use it in another place, yeah.
Polecam więc metro i rowery.
So I'd say underground and bicycles.
Samochód to dużo kłopotów.
Car is a bit of a hassle.
W Brukseli czy to pieszo, czy rowerem można spotkać wielu interesujących ludzi i zobaczyć wiele ciekawych miejsc.
Moja stolica, moje dzielnice europejskie. Pod taką nazwą został wydany Europejski Przewodnik po Brukseli. Europejski dlatego, że dostępny w kilkunastu językach, głównie krajów członkowskich. Kosztuje tylko 7 euro, czyli około 28 zł. My wybraliśmy wersję polską, dlatego zdecydowanie prościej poruszamy się po Brukseli. Znajdujemy się teraz na Grand Placu, za mną Centrum Informacji Turystycznej, nieczynne niestety w niedzielę, ale przez cały tydzień w kilku językach możemy uzyskać informacje o tym mieście. Możemy także zarezerwować hotel.
W Centrum Informacji Turystycznej czeka na nas kilkuosobowa, miła obsługa mówiąca po francusku, niderlandzku, niemiecku i angielsku. Pracownicy dysponują bezpłatnymi planami miasta, doradzają, jak najszybciej dotrzeć do upragnionego punktu oraz ile kosztują dane atrakcje.
You can ask For instance, all the exhibitions going on, how to give a geographical order to visit first this and this and this and that, yeah.
Możecie pytać o wszystkie trwające wystawy. Pomożemy Wam w obraniu wygodnej kolejności zwiedzania poszczególnych miejsc. Dostaniecie przewodniki, udzielimy informacji o historii miasta i zdobędziecie informacje o skrótach.
And then maybe books about the city, historical information, and some reductions.
Informacja czynna jest od 9 do 18. Możemy w niej kupić bilety do miejsc, które trzeba zobaczyć, wypożyczyć audioprzewodnik oraz zarezerwować hotel.
Spacerując ulicami Brukseli możemy poczuć zapach czekolady. Nikogo nie dziwią hostesy rozdające takie oto właśnie czekoladki. Bruksela bowiem słynie z produkcji czekolady i koronek.
Bruksela, miasto czekoladą płynące. Tutejsze słodkości uważane są za najlepsze na świecie. Wyrabiane są ręcznie z wysokiej jakości składników czekolady, masła, śmietany i cukru.
This one you can pay 10 cents.
Za tę czekoladę o wadze około 10 gramów zapłacicie około 10 eurocentów.
10 cents, that is with the weight, that is mostly so 10 gram.
Za tę drugą trochę więcej, jest ona cięższa, więc szacuję, że będzie to około 20 eurocentów.
Yes, so maybe, and if you want pieces is also more weight, or 20 cents, so maybe I should.
We've been doing the chocolate for like 3 centuries, and recently we have Pierre Marcolini has been awarded best chocolate maker in the world, yeah.
Produkujemy czekoladę już przez 3 wieki. Obecnym mistrzem świata wyrobów czekoladowych jest Pierre Marcolini, również stąd. Sablon to miejsce, w którym znajdziecie wszystkich najlepszych producentów czekolady.
And of course there's a place as well called Sablon, yeah.
Neuhaus wymyślił pralinki.
And you find all the fine chocolate makers.
Obracamy się więc w przestrzeni tradycji i nowoczesności.
Neuhaus invented the praline, yeah.
Dlatego właśnie jesteśmy znani jako najlepsi producenci czekolady, no obok Szwajcarii oczywiście.
So between one tradition and then the modernity, today we well known as like the best chocolate makers with the Swiss, of course. Yeah.
Czekolada do XIX wieku była luksusem. Dziś może sobie pozwolić na nią każdy. Mieszkańcy Brukseli rocznie zjadają około 8 kg czekolady.
I like my job because is you can test. I can taste the chocolate all.
Bardzo lubię moją pracę, ponieważ mogę próbować sprzedawanych tu czekoladek.
I can eat them, but I must eat them for sale.
Ale oczywiście robię to tylko w interesie klientów, bo przecież muszę wiedzieć, co im sprzedaję.
I must do to the client, yes, because I must know what I sold, what I buy.
Czekolada to jeden z dwóch głównych symboli Brukseli. Obok słodkości turyści zachwycają się także ręcznie robionymi belgijskimi koronkami. Co kilka metrów znajdują się tutaj sklepy albo z czekoladą, albo z koronkami.
This is very, very beautiful. See, this is the bobbin lace. Very, very fine. This beautiful piece.
The beginning of the tradition was in Bruges, where we have today a school for to learn the bobbin.
Tradycja koronkarstwa narodziła się w Brugi. Dziś istnieje tam szkoła, w której uczniowie zgłębiają tajniki koronkarstwa klockowego. Kolejnym ważnym miejscem dla historii tej sztuki jest Antwerpia.
And then more, and they have an atelier in Antwerp.
Nie wolno również zapominać o okolicach niemieckiego miasta Lier.
Antwerp is very important also.
Jak widzicie więc, każda część kraju ma swój odmienny rodzaj koronki.
Then you have Plant of Lier, another country. And so you see every place have another style of lace.
Koronki były symbolem luksusu aż do XVIII wieku, a pięknie wykonane koronkowe suknie budziły pożądanie zamożnych dam.
Spacerując uliczkami Starego Miasta w Brukseli możemy spotkać wiele interesujących osób. Znajduje się tutaj także wiele interesujących miejsc, m.in. sklepy z winylami czy dom komiksu.
Na każdym kroku jesteśmy zachęcani do spróbowania miejscowej kuchni. Obiad kosztuje od 8 do 20 euro. Na ulicach cały czas rozbrzmiewa muzyka. Fani płyt winylowych znajdą tutaj także coś dla siebie.
Over here you can find
Znajdziecie tu płyty z muzyką praktycznie każdego rodzaju, od soulu po rock i jazz z nagraniami od lat 40. do 80., a nawet 90. Nie kolekcjonujemy nowości, interesują nas wyłącznie te lata, o których wspominałem.
genres that we have.
My name is Marlon. I'm from New Jersey, USA. Places like this, old music stores where there's vinyl, where there's 45-inch records.
Miejsca takie jak te, gdzie można kupić muzykę zapisaną na płytach winylowych, to ostoje prawdziwej muzyki.
That's the last real outpost for true music. Most of this music has never been recorded onto MP3.
Większość tej starej twórczości nie została nigdy zapisana w formacie MP3, nie można jej znaleźć w formie elektronicznej.
You can't find it electronically. So it's real good, true music, especially soul, funk music, where the artists weren't really popular at the time.
Dlatego właśnie to prawdziwa muzyka, w szczególności soul i funk, których wykonawcy byli popularni dawno temu i mają tylko małą garstkę wiernych słuchaczy wśród Afroamerykanów.
It's just a small group of African American listeners that will listen to it. So you can find that music here.
Actually, when I was little, when I was young, my father used to listen a lot of music, and it was vinyl music.
Kiedy byłam dzieckiem, mój ojciec słuchał dużo muzyki właśnie z płyt winylowych. To dla mnie bardzo odległe czasy.
So it's for me ancient time, and also because a vinyl disc is stronger than a CD.
Płyta winylowa jest mocniejsza od płyty CD, można jej dłużej używać i myślę, że gdybyśmy słuchali płyt CD wcześniej, nie byłoby już muzyki.
We keep it for a longer time. And if we were using CD in the ancient time, <laughs> there will no music anymore from the past, because a vinyl is stronger and a CD is weak.
Płyt kompaktowych można wysłuchać 2-3 razy i zaczynają przeskakiwać.
2-3 times you're listening to him and it's
Uważam również, że dźwięk z winyla jest lepszy, ale to już może dlatego, że zostałam wychowana na tych płytach, jednak mimo wszystko tak mi się wydaje.
jump or break. The sound is better on vinyl, I think. Maybe it's because I was raised listening vinyl music, but I think the sound is better.
Bruksela to nie tylko stolica Belgii i Unii Europejskiej, to również stolica komiksu. Wielu uznanych światowych twórców tej sztuki pochodzi właśnie z Brukseli. W centrum miasta działa Belgijskie Centrum Komiksu oraz Dom Komiksu.
In Belgium, everybody reads comic strip when they are a kid.
W Belgii wszyscy czytają komiksy od urodzenia. To jest zakorzenione w naszej naturze, to już nasza kultura.
Everybody. It is in our nature, it is in our culture. There are many, many authors in Belgium, and especially in Brussels, where there are many bookstores, there are many shops where you can buy those books.
W Brukseli mamy wielu autorów komiksu i właśnie tutaj jest dużo sklepów, gdzie można je kupić.
There are a lot of pictures, paintings on the walls. There are more than 40 paintings on the walls in Brussels.
Na ścianach w mieście jest ponad 40 komiksowych rysunków.
So it is part of our culture.
Na wystawie, na którą wstęp kosztuje tylko 1 euro, można podziwiać Smerfy czy Marsupilamiego, ale nie tylko. W Domu Komiksu swoje prace wystawiał także Polak Zbigniew Kasprzak.
Inspiracje, one przychodzą niezależnie od miejsca pobytu, więc miałem je w Polsce, mam je tutaj. Tu pracuję po prostu ze scenarzystami frankofońskimi i przyznaję, że sprawia mi to dużą przyjemność. Jest to grupa ludzi bardzo wyspecjalizowanych w tym, co proponują, co robią. I w zasadzie bardzo mało proponuję rzeczy autorskich w sensie scenariusza i rysunku własnego, aczkolwiek zdarza mi się to w krótkich historiach. Raczej pracuję w tandemie ze scenarzystą.
Wystawy zarówno w Domu Komiksu, jak i Belgijskim Centrum Komiksu można podziwiać przez cały rok.
Dwukrotnie w przeszłości, w 1935 i 1958 roku, obecna stolica Unii Europejskiej gościła wystawy światowe. Na pierwszą przybyło 20, na drugą 36 milionów zwiedzających, którzy podziwiali postęp przemysłu oraz bogactwo kulturowe. Tej drugiej Bruksela zawdzięcza niezwykłą konstrukcję o nazwie Atomium.
Konstrukcja powstała pierwotnie na pół roku, jednak do dziś turyści mogą podziwiać jej odremontowane kule, które symbolizują jądro atomu. Jest to kryształ żelaza powiększony 165 miliardów razy. Panoramę Brukseli możemy podziwiać w jednej z 9 kul, do której dostaniemy się windą na wysokość 102 metrów. Poza panoramą możemy oglądać wystawy multimedialne oraz poznać historię budowy obiektu.
We organize a lot of on the theme of like the 50s and the architecture or the clothing, the way of living inside the Atomium.
Organizujemy tam wiele wystaw tematycznych, jak na przykład wystawa skupiająca się na kulturze życia, strojach czy architekturze lat 50. Wstęp do środka kul kosztuje 9 euro. Po obejrzeniu Brukseli z wysokości 102 metrów można odwiedzić kolejne multimedialne miejsca dzielnicy Heysel.
Kiedyś znajdował się tutaj Pałac Nauk. Od
Odwiedzić kolejne multimedialne miejsca dzielnicy Heysel.
Kiedyś znajdował się tutaj Pałac Nauk. Od 1935 roku znajduje się tutaj planetarium. Jest to multimedialny obiekt, w którym możemy zobaczyć kosmos, Układ Słoneczny, Słońce, Księżyc oraz 8,5 tysiąca gwiazd. Jest tutaj także wirtualna maszyna, którą możemy odbyć podróż po kosmosie.
Wirtualna maszyna pokazuje nam wszechświat. Pedałując kosmicznym rowerem możemy zbliżyć się do planet Układu Słonecznego i dowiedzieć się o nich więcej. Po zabawie na multimedialnych urządzeniach możemy usiąść w wygodnym fotelu i zobaczyć 30-minutowy pokaz.
We propose different shows, planetarium shows,
W planetarium proponujemy różne pokazy o specyficznej tematyce.
thematic, and so we can discover planets,
Możecie tu poznawać planety, gwiazdy i galaktyki, księżyc czy słońce.
the sun, etc. And so these shows are, we can discover the starry night
Dzięki planetarium i specjalnym projektorom można doświadczyć polarnych nocy. Wyświetlamy obrazy, puszczamy muzykę i teksty.
and diaporamas, music and text.
Obok planetarium Mini Europa, gdzie możemy podziwiać najpiękniejsze budowle Europy. W trakcie spaceru alejami możemy zajrzeć do interaktywnej maszyny Spirit of Europe i zobaczyć, jak funkcjonuje mechanizm Unii Europejskiej. Niestety park czynny jest tylko wiosną i latem. Nieopodal Mini Europy warto zobaczyć Le Grand Palace, idealny dworzec, którego otwarcie nastąpiło w 1935 roku podczas Wystawy Światowej. Oparty jest on na łukach betonowych o rozpiętości aż 86 metrów.
Parlament Europejski ma wiele ważnych pomieszczeń, do których można wejść tylko z akredytacją. Teraz znajdujemy się w centrum prasowym, skąd nadawane są relacje na cały świat. Jeśli dzieje się coś ważnego w Parlamencie Europejskim i zapadają ważne decyzje, dziennikarze spotykają się tutaj, aby skorzystać z internetu i telefonu.
Z pracy biur prasowych Parlamentu Europejskiego powinni brać przykład wszyscy PR-owcy na świecie. Rzecznicy prasowi mówią tu we wszystkich językach krajów członkowskich. Każdy może uzyskać pomoc niemal od razu po wysłaniu maila z prośbą o akredytację.
Osobny dział zajmuje się obsługą dziennikarzy audiowizualnych, który udostępnia własne studia telewizyjne, studia radiowe, możliwość montażu, jest możliwość pozyskania przygotowanych wcześniej zamówionych materiałów audio-wideo w dowolnym formacie. Jest również możliwość przeprowadzania wywiadów, korzystania ze studiów nagraniowych, nawiązania łącza telefonicznego czy satelitarnego, przeprowadzania wywiadu. Jest również dział, który obsługuje dziennikarzy prasy pisanej. Przygotowujemy komunikaty prasowe dla dziennikarzy w 22 językach oficjalnych Unii Europejskiej. To są komunikaty, które relacjonują wydarzenia z sesji plenarnej.
Press Room wyposażony jest w komputery z czytnikami kart pamięci, internetem, bezpłatnym telefonem oraz programami do bezpośredniego oglądania tego, co dzieje się na sali Parlamentu Europejskiego.
W tym miejscu spotykają się dziennikarze, aby przekazywać wiadomości całemu światu z tego, co dzieje się na dwudniowych posiedzeniach plenarnych Parlamentu Europejskiego w Brukseli. Dzięki tym słuchawkom mogą zrozumieć to, co dzieje się właśnie na tej sali.
Tłumacze pracują tutaj na 200% normy. Wszystko jest idealnie zorganizowane, tak aby dziennikarze od razu po sesji parlamentu mogli nadać relacje.
Cały czas znajdujemy się w Parlamencie Europejskim w Brukseli. To, co za mną, to zielone tło, czyli tak zwany green box. Pod to tło może zostać podłożony dowolny obraz. Dziennikarze z całego świata przychodzą tutaj, aby nagrywać relacje właśnie z sesji plenarnych Parlamentu Europejskiego.
Do dyspozycji dziennikarzy jest zielone lub niebieskie tło, profesjonalne oświetlenie, do tego statyw oraz prompter, który umożliwia czytanie tekstu i daje wrażenie, jakby dziennikarz mówił z pamięci.
W Parlamencie Europejskim w Brukseli media internetowe i tradycyjne traktowane są równo. Za mną trwa właśnie nagrywanie relacji, która zostanie wyemitowana w wirtualnym świecie.
Nie ma znaczenia, czy telewizję ogląda 10 osób, czy 2 miliony. Rzecznicy Parlamentu Europejskiego tłumaczą, każdy powinien mieć swobodny dostęp do informacji o działaniach Unii Europejskiej, aby przybliżać światu mechanizmy jej funkcjonowania. Niedawno uruchomiono nawet miejsce do nadawania relacji na żywo w internecie.
We have a radio studio with 6 microphones, so we can
Mamy tutaj studio radiowe z 6 mikrofonami i za pomocą kodeków możemy przeprowadzać relacje na żywo.
yeah. What we do at the same time is also make video recordings of the debates we make and we send them
Nagrywamy tutaj także debaty dla stacji radiowych, które wysyłamy następnie w formie skompresowanych plików.
compressed files of the video recordings we have made.
Mini studio posiada profesjonalne oświetlenie oraz niezbędny sprzęt do realizacji programu.
Słuchacie polskiej audycji prosto z serca Unii Europejskiej, czyli Parlamentu Europejskiego w Brukseli. Taką audycję może nagrać każdy dziennikarz radiowy, przychodząc do jednego z czterech studiów ulokowanych w Parlamencie Europejskim. My nagraliśmy fragment takiej audycji, ale każdy dziennikarz może przyjść, zaprosić gości i w tym miejscu nadać swoją audycję.
Do dyspozycji dziennikarzy jest obsługa techniczna, odtwarzacze różnych nośników dźwięku, a także ISDN, dzięki któremu programy możemy na żywo transmitować do dowolnej stacji radiowej.
Studio telewizyjne Parlamentu Europejskiego jest już gotowe. Co prawda program jeszcze nie jest stąd nadawany, ale już niebawem każdy dziennikarz z całego świata będzie mógł tu przyjść Akredytować się, a później nagrać dowolny program i wyemitować go w swojej telewizji.
Nowe studia zostały wyposażone w profesjonalne kamery oraz reżyserkę obrazu. Hala zdjęciowa znajduje się przy dużej windzie, dzięki czemu każda stacja telewizyjna może zaaranżować studio na własne potrzeby i zbudować własną dekorację. Możliwe jest również korzystanie z blue boxu i podłożenie wirtualnej dekoracji. Parlament Europejski to raj nie tylko dla dziennikarzy, to również idealne miejsce na praktyki.
Proponowałbym zainteresować się możliwościami, jakie stwarza Parlament Europejski, oferując różne formuły praktyk studenckich, praktyk zawodowych czy praktyk staży dla absolwentów kierunków, na przykład kierunku dziennikarskiego.
Duża część mojej pracy to pisanie informacji prasowych na podstawie raportów, na podstawie tego, co robią posłowie. Natomiast to nie tylko to, nasze biuro też organizuje seminaria dla dziennikarzy, spotkania z dziennikarzami. Musimy uczestniczyć w konferencjach prasowych. Generalnie życie w parlamencie jest bardzo aktywne.
Informacje o możliwości odbycia stażu każdy zainteresowany znajdzie na stronach internetowych Parlamentu Europejskiego, a ci, którzy chcą po prostu zwiedzić serce Unii Europejskiej, muszą wcześniej zarezerwować wejściówkę.
Turyści, którzy chcieliby zobaczyć wnętrza Parlamentu Europejskiego, w grupach zorganizowanych są oprowadzani po Parlamencie Europejskim dwa razy dziennie, natomiast wejście jest oczywiście bezpłatne, oprowadzenie przez przewodnika jest również bezpłatne, tak samo jak bezpłatne są wszystkie usługi i udogodnienia dla dziennikarzy, które oferuje Parlament Europejski.
Do Parlamentu Europejskiego dojedziemy metrem oraz autobusami.
Jest południe i miasto tętni życiem, ale to, co dzieje się tutaj wieczorem, jest nie do opisania. Bruksela żyje przez cały tydzień. Od poniedziałku do niedzieli możemy bawić się w miejscowych pubach.
Stolica Unii Europejskiej żyje przez cały rok. Do miasta ludzie wychodzą nocą. Godzina 23 to najlepsza pora na rozpoczęcie zabawy. W klubach spotkamy imprezowiczów z całego świata. Wiele osób przylatuje tu po prostu na weekend.
In Brussels you can dance
W Brukseli możecie tańczyć od poniedziałku do soboty, każdego tygodnia przez cały rok.
all over the year.
We have some music. We have R&B, we have house.
Gramy różne rodzaje muzyki, R&B, house, jeśli chcesz tańczyć do techno, znajdziesz techno, jeśli chcesz rap czy reggae, to też tu znajdziesz.
You want reggae, you have a little bit reggae. It's many music in the world.
Normally we
Gramy muzykę house, R&B, raga, każda muzyka świata.
play raga, we play every kind of music in the world.
In Brussels, you have many, many discotheques, you know what I'm saying?
W Brukseli mamy wiele dyskotek, takich jak ta. Nie lubię ich, ponieważ można tu doświadczyć dyskryminacji.
Arabic here, in people discrimination, you know what I'm saying? Look at me.
Popatrzcie na mnie, próbowałem wejść, selekcjoner mnie nie wpuścił. Gdy spytałem dlaczego, on odpowiedział po prostu, że jestem sam.
But because you single.
In Denmark we have more specialized places.
W Danii mamy trochę bardziej wyspecjalizowane kluby, na przykład kluby z muzyką rockową, techno, house'ową czy popularną. Tam jest to bardziej zróżnicowane, ale tutaj również jest w porządku.
It's a bit more of a variety, but here it's... No, it's good here.
You can see some people, black people.
Możecie tu spotkać ludzi o czarnym kolorze skóry, białym, Arabów, Polaków. To multikulturowe miejsce.
Is many people. It's not different.
Do wielu klubów dostaniemy się za darmo, jednak warto zarezerwować od 5 do 20 euro na wstęp. Piwo kosztuje od 2,5 do nawet 8 euro. Bruksela to bezpieczne miasto do zabawy. O nasze bezpieczeństwo na ulicach dba policja, a w klubach ochrona i selekcjonerzy.
Bruksela to najmniejsze miasto na świecie, będące zarazem małym światem. To tutaj zapadają najważniejsze decyzje dotyczące Unii Europejskiej. Codziennie słyszymy, Bruksela zadecydowała o tym, Bruksela zadecydowała o tamtym. Naszą podróż kończymy na wysokości 102 metrów, no i wracamy do Polski.